Aby uchwycić jej figurę, trzeba bylo aż różnych modelek. Tak powstawał pomnik Violetty Villas. Z okazji osiemdziesiąt pięć urodzin Violetty Villas w Lewinie Klodzkim ma stanac pomnik artystki. Diwa z brazu liczy około sto siedemdziesiąt centymetrów wysokości i wazy blisko ćwierć tony. Prace nad wykonaniem dziela trwały trzy miesiace. Zajrzeliśmy do pracowni artystów odpowiadających za jego wykonanie, najtrudniejsze bylo zlapac tę formę. By móc ją odtworzyć, potrzebowaliśmy pomocy aż trzech różnych modelek, zdradzają nam rzeźbiarze. Zawsze chciałem wyrzeźbić Violetty Villas. To postać niezwykle barwna, idealna do rzeźbienia, mówi pani Brygida Bijata z pracowni Artshopa w Klocku. Trudno wyrazić to słowami, ale jest tu, w Kotlinie Klodzkiej coś takiego, że czuję się jakiś niedosyt. Niedocenienie, chęć upamiętnienia. Wszyscy odczuwamy ten dramat, który się tu rozegrał. Pomyślałam, że upamiętnienie takiej postaci w formie rzeźby byłoby właściwym dopełnieniem tej historii. A także dodatkowym walorem dla tego regionu, wyjaśnia artystka. Kiedy więc Piotr Makala z wrocławskiej wytwórni rzeźby, który dopiero co wygrał przetarg na realizację pomnika Diwy, zaprosili ja do współpracy, nie zastanawiała się długo. Rywalizowaliśmy ze znana pracownia z Opola. W konkursie trzeba było złożyć ofertę, w której przedstawiliśmy nasza wizję tej rzeźby i kwotę, jaka będzie potrzebna na jej wykonanie, wspomina pan Piotr. Nasza propozycja została wybrana, bo była tańsza, dodaję ze śmiechem. Zanim powstał pierwszy projekt, artyści dużo rozmawiali nad wspólna koncepcja. Pan Piotr, mimo że to on jest tutaj głównym wykonawca, przyznaje, że wizja tego pomnika bardziej należała do pani Brygidy. Tak, to była taka moja wizja sprzed lat. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że są jakiekolwiek zamysły, by zrobić pomnik pani Violetty, a chodziło mi po głowie, że bardzo chętnie bym się czegoś takiego podjęła. Zastanawiałam się, jakbym widziała taka rzeźbę, zaczęłam zbierać różne inspiracje, wyjaśnia artystka. Trzy tej tes, kreacje, fryzurę i niesamowity głos. Violetta Villas we wspomnieniach. Choć pomysł na taki sposób upamiętnienia Violetty Villas zrodził się już kilka lat temu. Droga do celu była wyboista. Finalnie jednak Stowarzyszeniu Obywatelskiemu Kulturalny Zakatek z Lewina Klodzkiego, które jest inicjatorem tego przedsięwzięcia, udało się zebrać środki na ten cel.
Rozpisano konkurs i wyloniono zwycięski projekt pani Brygidy i pana Piotra. Prace nad wykonaniem rzeźby trwały trzy miesiace. To wyglądało tak, że najpierw zrobiliśmy konstrukcję, na której lepiliśmy w glinie. Potem tę glinę trzeba było podzielić na fragmenty, zalac w gipsie i rozebrać. Te kawalki zostały wysłane do odlewni, gdzie w miejsce gliny został wlany wosk. Z wosku zrobione zostały tak zwane tutki i każdy z elementów był odlewany osobno, głowa, ręka, dlon i kwiat. Potem te elementy spawaliśmy razem i obrabialiśmy, wyjaśnia pani Brygida. Kiedy posagi odlewano, to była mistrzowska robota, a dziś składamy i spawamy je rzemieślniczo z fragmentów, dodaje pan Piotr. Trzy T T S, to już pewne. Powstaje film o Violetcie Villas. Trwają zdjęcia próbne. Posag, choć w środku pusty, waży około ćwierć tony. Został wykonany w proporcji jeden do jednego. Licząc z fryzurę na obcasach Violetta z brazu ma więc około sto siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Najtrudniejsze było zlapac tę formę. Violetta Villas miała niesamowicie kobieca, zgrabna sylwetka. Była bardzo szczupla i miała duży biust. By móc to odtworzyć, potrzebowaliśmy pomocy aż trzech różnych modelek, zdradza pani Brygida, potem skupialiśmy się na wizerunku Violetty, który mieliśmy na nagraniach i materiałach i to moim zdaniem dało najlepszy efekt, dodaje rzeźbiarka. Marzeniem było wyrzeźbić Violettę w jednej z tych jej wielkich sukni, ale mieliśmy świadomość, w jakim budżecie się obracamy, wyjaśnia pan Piotr. Diwa z Lewina kolo Kudowy ubrana jest więc w nieco skromniejsze suknie. W porównaniu do pierwowzoru zmieniło się ułożenie rak, teraz śpiewaczka z brazu trzyma w jednej ręce mikrofon, a w drugiej różę. To logiczne, że mikrofon jest tu jako atrybut piosenkarki. Róży można postrzegać jako podarunek dla gwiazdy od wielbiciela. Szczególnie, że pomnik powstał dzięki licznemu sponsorowaniu przez fanów Villas. Słyszałam, że ta róża jest dla nich ważna. Dla mnie osobiście jest to symbol kobiecości, której Violetcie nie można było odmówić, podkreśla pani Brygida. Trzy T T S, pomnik Violetty Villas stanie w Lewinie Klodzkim mimo sprzeciwu syna artystki. Nie wiadomo jeszcze finalnie, gdzie w Lewinie stanie pomnik Violetty Villas. Jak podkreślają stowarzyszenie oraz autorzy rzeźby, Do czasu oficjalnego odsłonięcia nie chce zdradzać efektu swych prac szerokiej publiczności i psuć niespodzianki fanom artystki. Cały ten pomysł wyszedł właśnie od wielbicieli Violetty i przez nich został sfinansowany. Ci z nich, którzy podgladali nasza pracę i z którymi się konsultowaliśmy, nie kryli zachwytu, mówi pani Brygida. Jedna pani, wyglądająca niemal jak sobowtór Violetty, przyjechała do nas specjalnie z Chicago, by móc zobaczyć pierwsze efekty prac nad pomnikiem, wtrąca pan Piotr. My sami mieliśmy dużo radości podczas tworzenia tej rzeźby. Dlatego mamy nadzieję, że finalnie pomnik spotka się z pozytywnym odbiorem, podsumowuje artystka. Planowo odsłonięcie rzeźby ma nastąpić w czerwcu, na osiemdziesiąt pięć urodziny Violetty Villas. trzy T T S, słynny dom Violetty Villas popada w ruinę. Żona Krzysztofa Gospodarka wyznaje, nie mamy pieniędzy na remont.